Witam. W dniu dzisiejszym pokażemy Państwu, jak wygląda słuchawka wersji nano. Jest to słuchawka Bluetooth do możliwości komunikacji dyskretnej poprzez połączenie słuchawki i pętli indukcyjnej, którą wieszamy na szyję poprzez Bluetooth z telefonem i wykonanie połączenia lub żeby ktoś do nas zadzwonił na inny telefon, co pozwala na komunikację zdalną. Zaczynając od urządzenia, w środku znajduje się plomba, którą musimy otworzyć. Gdy otworzymy plombę, w środku znajduje się cały zestaw, czyli instrukcja w języku polskim papierowa, pętla indukcyjna z mikrofonem, dwie baterie do słuchawki oraz sama słuchawka. Już pokazuję, jak to się prezentuje gabarytowo. Jest to jedna z najmniejszych słuchawek dostępnych na rynku w wersji nano. Także już pokazuję, jak to wygląda. Więc tak, mamy słuchawkę, bateryjkę i pętlę indukcyjną. Jeśli chodzi o samą słuchawkę, jak widać, jest to bardzo mały element. Zaraz dokładnie pokażę w porównaniu na przykład do pięciogroszówki. Jest to bardzo mały element, także tutaj jest to mega dyskretny sprzęt, który w uchu w żaden sposób nie jest widoczny. Zresztą można łatwo teraz porównać w momencie, kiedy ona leży obok właśnie pięciogroszówki. Może to położę tutaj na płachcie, tak żeby pokazać gabaryt. No, teraz mamy idealne porównanie, tak żeby zaprezentować, jak to całkowicie wygląda. Dobrze, w takim razie przejdźmy do kwestii obsługi. W pierwszej kolejności oczywiście trzeba naładować urządzenie, czyli pętlę indukcyjną, która jest w zestawie, oraz bardzo ważnym elementem, że aby podczas zakładania pętli wyprostować przede wszystkim tutaj naszyjnik, czyli ten biały element, tak żeby nie był pozaginany. To jest antena, która pozwala na uzyskanie najlepszej jakości dźwięku przesyłanego poprzez fale radiowe ze słuchawki do telefonu i łączenie poprzez Bluetooth właśnie z urządzeniem. Także tutaj teraz dokonamy takiego uruchomienia i połączenia urządzenia, czyli klikamy przycisk ON.
Zacznie się świecić na taki niebieski kolor, co oznacza, że jest gotowe do połączenia z siecią Bluetooth. W telefonie oczywiście uruchamiamy sobie Bluetooth i szukamy sprzętu. Jak Państwo widzą, miga na czerwono-niebiesko. Wyświetliło nam się już jako V11, V19, przepraszam. Może też się wyświetlić jako T102. Jest to element naturalny. I tutaj mamy coś takiego jak zezwól na dostęp do kontaktów i historii połączeń. Zezwalamy i parujemy. Parowanie trwa dość szybko. Mamy tutaj informację o statusie baterii, naładowania nawet tego urządzenia. I gdy mamy już sparowany, należy włożyć sobie baterię do słuchawki poprzez rozkręcenie tutaj sobie góry i delikatnie włożenie baterii. Baterię wkładamy w ten sposób, czyli tym fragmentem do dołu, czyli napisem do nas. Słuchawka zacznie tak charakterystycznie szumieć, co jest dobrą bardzo oznaką, co oznacza, że wszystko jest z nią w porządku, czyli że jest gotowa do przekazywania danych. I teraz bardzo ważna rzecz. Pętla indukcyjna posiada akumulator, który pozwoli na pracę mniej więcej tak do 5 godzin, natomiast sama bateria w słuchawce, czyli teraz to, co wykonałem, to jest czas około 3 godzin od momentu jej włożenia do słuchawki. Czyli jeżeli nie korzystamy z urządzenia i chcemy ją tylko sobie przetestować, to żeby bateria nie została rozładowana, wyjmijmy baterię, bo po prostu gdy ona w niej siedzi, to urządzenie cały czas pracuje. Ja w tym momencie założę sobie tą słuchawkę na szyję. Przepraszam, słuchawkę, pętlę na szyję. Tak, żeby była wyprostowana. Sobie sprawdzam lewo, prawo i włożę sobie słuchawkę do ucha i wykonam połączenie, które Państwo będą widzieli. Wykonuję połączenie. W słuchawce słyszę dźwięk łączenia. Podgłośnię sobie, żeby było słychać bardziej. Ok, i mamy teraz połączenie. I teraz przyłożę. Jakbyś mógł coś powiedzieć teraz?
To się samo powiąże, nic nie trzeba klikać. Połączono. Samo się połączyło.
Ok. Jak Państwo słyszeli, bardzo możliwe, że ten dźwięk był dość cichy, ale raczej powinien być słyszalny też również na nagraniu. Normalnie słyszymy, co mówi do nas ta osoba, a my z tą drugą osobą kontaktujemy się poprzez ten mikrofon, który jest tutaj na przewodzie. On jest metrowy, także czym mamy go bliżej twarzy, tym wiadomo, ta osoba lepiej nas słyszy. Także ja się w tym momencie rozłączam. W słuchawce cały czas słyszymy taki charakterystyczny szum, co cały czas jest prawidłowym elementem. I to myślę, że by było wszystko, jeżeli chodzi o urządzenie. Jest to, jak widać, bardzo prosty sprzęt, tutaj nie wymagający dużo technicznych możliwości, jedynie sprawnego telefonu z systemem Bluetooth oraz właśnie wykonania połączenia i prawidłowego umiejscowienia sobie pętli na szyi i włożenia baterii do słuchawki. Także myślę, że to by było wszystko. Także dziękujemy za uwagę i do usłyszenia.